Hej, jaka wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj pokażę Wam taką moją ala wieczorną rutynę, bo nie można to nazwać rutyną, bo prawie nigdy nie robię tak samo. <laughs> Zawsze coś się zmienia w tej mojej rutynie. Ale ogólnie na początek filmu chciałabym Was poprosić o łapeczkę w górę, jeżeli podobają się takie filmy. Subka też możecie kliknąć i lecimy do filmu. Ogólnie to jest wtorek. Przed sekundą wróciłam z angielskiego, jeszcze moja mama była na zakupach, więc będziemy sobie teraz rozpakować, ale na początek idziemy umyć ręce, bo to zazwyczaj właśnie robię zawsze, jak wrócę właśnie z jakichś zajęć dodatkowych, czy z czegokolwiek, więc postawię Was tutaj. Pum! I myjemy rączki. Ogólnie to jeszcze musimy sobie zrobić kolację, bo moja mama ogólnie pojechała gdzieś. Nie wiem gdzie dokładnie. Nie wiem, czy mnie słychać. Aczkolwiek pyk, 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 pyk. I pokażę Wam tak jakby moją pielęgnację twarzy przed umyciem. Dobra, więc ogólnie to teraz ja rozpakuję te zakupy, które tutaj mam i powiem Wam dalej, co dalej robimy. Okej, więc ogólnie już wszystko rozpakowałam, już się w miarę ogarnęłam i tutaj została tylko mąka do zaniesienia na dół. No co jeszcze? W ogóle dzisiaj będę testować takie bonitki Setters, ten kokosowo-mleczny. Jestem bardzo ciekawa jego smaku. Znaczy nie wiem, czy dzisiaj, nie obiecuję Wam, że go dzisiaj przetestuję, może być jak wezmę sobie go jutro do szkoły, ale zobaczymy. I przetestuję te chipsy. Crunch Chips od Rolensa paprykowe, bo kocham paprykowe, ale nigdy nie jadłam z tego rodzaju, zawsze jadłam lejsy, dlatego przetestujemy. A w tym momencie, witam w mojej kuchni, robimy kolację. Ogólnie to robimy sobie hot dogi, jednego hot doga <laughs> z parówkami z serem cheddar. Kocham i polecam. Więc tak, no cóż no. Czekajcie tam chwilę. O nie, dobra, najpierw nastawimy sobie wodę na parówki, bo później będę musiała czekać. Ogólnie to teraz może być huk, sorki. O Boże święty. <laughs> A więc tak, weźmiemy sobie największy garczek. Nie wiem po co, skoro będę jedną parówkę grzała. Aczkolwiek trudno.
Święty, jak to się tłucze. Boże, dobra. Przepłukujemy garczek. Ołon. Dobra. Wylewamy wodę. Nalewamy jej troszeczkę. Ja ogólnie mam takie bułki. Mega polecam. I wanna shake it. Dobra, tyle wody powinno wystarczyć, więc nastawiamy. Dobra, bierzemy deskę. O, matko. Jest deseczka, pięknie. Dobra, ogólnie to tutaj trzeba to pięknie otworzyć. Dobra, ugotuję dwie parówki. Gotuję dwie. Okej, dwie. A w tym momencie robimy bułeczkę. Powiem co... Ogólnie to do hot dogów bardzo lubię surówkę Kolesław. Mega mi ona smakuje, nie lubiłam na początku jej, ale jakoś się do niej przekonałam i zawsze sobie ją daję właśnie do hot dogów, dlatego tym razem również to zrobimy. Ogólnie pachnie ona przepięknie. Ogólnie to jest ona z białej kapusty. <laughs> Mhm. No cóż, no. Ja ją lubię i ja ją jem. Polecam. Nie tylko do hot dogów, ogólnie polecam. Uuu, Boże. Czemu to się nie chce otworzyć? O! Otwarłam. Pięknie. Ogólnie to z tych bułek jeszcze nigdy nie robiłam hot doga. Bo ostatnio się uczyłam i mama mi robiła hot doga, a nie wiem, czy ogólnie mam to przeciąć jakoś, ale zrobimy po mojemu. Po mojemu zrobimy. Czyli przetniemy tu. O, tak. Boże, to nie takie proste. Pyk, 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 pyk. Ogólnie to nie będę tego przecinała tam na sam koniec, żeby mi ta parówka nie wyleciała. Ja te paróweczki są małe, dlatego... Dobra, powiedzmy, że tak będzie, ok? Tak będzie. I naleję tu keczupu, włożę tą parówkę, dam... Nie, najpierw naleję keczupu, dam trochę surówki, dam parówkę, dam surówki i poleję keczupem. To ma sens ogólnie, ok? Powiedzmy, że to ma sens. Zrobimy sobie przy okazji kakałko. Dobra, wiem, że jest ciepło, ale proszę nie wnikać, ok? Proszę nie wnikać. Dobra. Weźmiemy sobie taki kubek prezentację. Metka. ASMR. No, wiem. Pięknie. Pięknie. Dobra, czy mam mleko? Czy my mamy mleko?
Dobra, mam mleko. Nie ma go za dużo. Ale no. No cóż. O Boże, nie mam gwizdka. A nie wiem. Dobra. Mam ogólnie takie urządzenie. Tutaj trzeba nalać wody. Tu zamknąć, potem tu nalać mleka i to będzie piszczało. Więc no. Jakaś moja woda. O Boże, to mleko tu mi... Nie no! Boże, to wszystko się gotuje, ja wodę wylałam. Boże, help me. Czekajcie, bo to się gotuje, to najpierw to przetegujemy. A ile ja mam gotować te parówki? Nie no, ja muszę gotować. Aż to się zagotuje, no nie? <laughs> Kurde, dawno nie gotowałam parówek ogólnie. Ja nie mogę, moje życie jest beznadziejne. No, powiedzmy, że tyle wody wystarczy, ok? Dobra, położymy to tu. To się gotuje. Więc nalejemy mleczka. Mleczka nalejemy. Nie wiem. Dobra, wylewam całe to mleko. Trochę mało, ale trudno, nie doleję do końca tego kakao. Pyk. W ogóle ja nie pamiętam, na serio, jak się gotuje parówki. Dobra, czekajcie chwilę, bo tutaj się gotuje pięknie. Dajemy mleczko. To mleko włączymy już. Więc lecimy. Dobra, ogólnie powiedzmy, że ogarnęłam sprawę. Zaczęła mi się gotować mleko. Ta woda zaczęła też tutaj wybuchać. Jeszcze nie wiedziałam, bo mam mega małe parówki. Wielki garnek. Pokażę wam, jak to wygląda. Tak to wygląda. No ale cóż, no musi się tak ugotować. Będzie tak. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Nie wiem, co wyjdzie z tej mojej kolacji. Miało być tak pięknie, miałam umieć gotować parówki. A coś nie pykło. Ale dobra, muszę szybko ogólnie kakałko sobie zalewać. Dam dwie łyżki, bo nie wiem, powinnam dać cztery, bo mam taki wielki garnek, ale dam mało mleka. Więc nie wiem, dam takie 2,5. Nie wiem, nie wiem. W ogóle mega dawno nie piłam kakałka ogólnie. Dobra, dam jeszcze jedno. To będzie za słodkie. Ogólnie to bardzo dawno nie piłam kakao, w sumie to już to przed sekundą powiedziałam. Ale nieważne, okej? No, a więc dobra, teraz zalewamy. Zalewamy. Muszę wlać chyba całe mleko, bo mam go bardzo mało. Boże, to będzie za słodkie, bo ja mam tak mało tego.
Dobra, trudno. Dobra, nie piję tego jeszcze, niech to się trochę ostudzi. Dobra, to ogólnie muszę jakoś ściągnąć. To nie będzie łatwe, to jest gorące. O, dobra, poszło. Dobra, trzeba teraz wylać tą wodę, to nie będzie takie. To spali. Zostawiam, niech to tam siedzi. No tutaj podwiększymy te paróweczki. A ja muszę tu już dać ten. Dobra, ogólnie sprawa została lekko opanowana. Nalewam keczupu. O Boże, ile tego poszło do tego. Jak? Nie no, jeszcze te parówki, kurde się. Dobra, nie okidałam się. Dobra, te parówki już mi się gotują. Więc... Dobra, chyba je już mogę wyciągać. Tylko wyciągnę je na talerz. Niech one trochę odsapią od tej wody. Nie pytajcie. Po prostu boję się dotykać gorącego wrzątku. Dobra, pięknie. Niech one tutaj piękne, piękne tutaj paróweczki są. Dobra, tutaj dam trochę teraz tej surówki, ale trochę, bo potem dam na parówkę. Kocham to. Perfekt. Dobra. Wkładamy parówki. Jedna. Właśnie tam. I druga. Właśnie tam. I teraz leci nasz kolesławik. Prawie. Masakra. Dobra, włożymy tam daleko.
W ogóle dzisiaj w szkole mieliśmy ewakuację, ale próbną, niestety. O Boże. Nie przeżyję tej kolacji. Mam nadzieję, że to chociaż będzie dobre. Dobra, nie mam tego keczupu za dużo. Okej. A nie pytajcie, okej? Dobra, zrobiłam tu taki syf. A dobra, chowamy teraz wszystko. Pyk. Dobra, tą wodę niech ona tu chwilę poczeka. Mój hot dog <laughs> nie prezentuje się tutaj za ładnie, ale to jest git. To już jest skończone. Tą składamy tu. Składamy tu. Jeszcze umyję ręce. Mam całe od keczupu. Boże, już jest... Boże, już jest ta! Dobrze mówię? 19? Znaczy 19. Boże, już 19:50. Dobra, chowam jeszcze te parówki, bo one nie przeżyją. Więc dobra, bierzemy moje super kakao. Tak. Bierzemy was i mojego super hot doga. Dobra, więc moja kolacja przedstawia się tak. Pa, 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 pa. Życzcie mi smacznego. Ja testuję i powiem wam, czy to w ogóle dało się zjeść. Aczkolwiek mam nadzieję, że tak. Lecimy, testujemy. Smacznego. Okidoki, ogólnie było... Czekajcie. Ogólnie to było mega dobre, został mi tutaj ostatni gryz i ostatnie łyczki kakałka. Dlatego ja dokańczam i lecimy się myć, bo jeszcze chcę sobie dzisiaj coś oglądać. I przy okazji przetestować chipsy. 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 Co? Dobra. Ja dokończam i widzimy się za chwilę. Siemano, widzicie mnie już w łazience. No, <laughs> chyba widać. I ogólnie teraz pokażę Wam moją pielęgnację twarzy przed umyciem i potem pokażę Wam, jakich używam kosmetyków po umyciu. Oraz może Wam pokażę, co używam w trakcie mycia, jak już się umyję, w sensie, no, dobra. Nieważne, okej? Zaczynamy moją pielęgnację. Session, session. Czekajcie, muszę Was ustawić jakoś tak fajnie, to przesuniemy. Dobra, jest git. Więc tak, na początek ogólnie leci demakijaż. Demakijaż jak demakijaż. Makijażu nie mam na sobie.
Ale to jest emulsja micelarna i <clears throat> ona po prostu jest do całej buzi, nie tylko do makijażu. To jest po prostu emulsja micelarna i tutaj pisze z tyłu, że może być używana jako demakijaż, czyli używam Cetaphilu. Wacik oczywiście. Więc pyk. Zamykamy. No, a więc tak. Ogólnie to dostawałam na Instagramie, jak dawałam Angelinka, to właśnie dostawałam na Instagramie od Was, czy tam, nie wiem, bardzo niemiłe wiadomości, dlatego po prostu, no od razu mówię, że nie było to najprzyjemniejsze, ale no cóż, no. Bardzo proszę już, kurde, proszę mnie nie obrażać, więc no. Kolejną rzeczą jest tym razem tonik z Bambi. Jest to cleaner, czyli po prostu czyścimy całą twarz taką wodą z cleanerem. Uwielbiam to. To jest chyba już moja druga tubka, jeśli się nie mylę. A jest to mega duże. Używam to rano i wieczór. Czasem w południe. I ogólnie jedna pompka i to jest już po prostu sztos. To jest sztos. Ogólnie to też mega, jak macie jakiś trądzik, jakieś zanieczyszczenia na twarzy ogólnie, to ono to po prostu zwalcza, więc ja miałam na brodzie na przykład jakieś tam zanieczyszczenia i na nosie to chyba tydzień i już tego po prostu nie było, dlatego to jest po prostu mega. Następnie po prostu używam takiego masażera do twarzy. Uwielbiam, bo jakby on jest taki chłodny i mega po prostu fajnie się nim po prostu jeździ w tej twarzy. O jest, przejechałam. Więc tak, następnie taka pianka, by to nazwać, z wodą. Taka lekka woda, czy coś tam w stylu, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, to muszę to zrobić nad wanną. Poczekajcie. Okej, teraz musimy wytrzeć buźkę. Wytrzeć. No. Pięknie i następnie... Wow. I następnie jest takie serum, krem maska pod oczy. Użyłam takiego jednego małego ściśnięcia tu i tu. I nakładamy. Ogólnie to jutro mam lekcję do 12. Ja mam 3 polskie, ja nie wiem, jak ja to zniosę. Ja nie wiem, jak ja to zniosę.
Masakra. Po prostu masakra. I jeszcze raz tym masażem jakby jeszcze sobie ten tak pod okiem, bo jakby. Boże, przepraszam. Tym to się tak lepiej wklepuje tę skórę. Ogólnie we wtorek umówiłam się do fryzjera. Dzisiaj mamy wtorek i po prostu za tydzień we wtorek idę do fryzjera. Na Instagramie oczywiście już po wyjściu ze fryzjera będą na pewno jakieś foteczki, dlatego tutaj się wyświetla gdzieś Wam moja nazwa na Instagramie, dlatego zapraszam, żeby mnie zaobserwować. I jeżeli chcecie film z tego całego dnia, gdzie idę do fryzjera i jak wyglądał efekt przed i po, nie będzie to za dużej zmiany, bo tylko idę na pocięcie końcówek i grzywki, dlatego za dużych zmian tutaj nie będzie, ale wiecie, zawsze coś, dlatego zostawiajcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie taki film, a jak nie, to dajcie subeczkę. <laughs> Więc no, ogólnie to teraz jeszcze Wam pokażę, jakich szamponów, jakich kosmetyków używam, więc ogólnie to. Do mycia włosów używam takiego, nie powiem Wam, jaka to jest nazwa i z czego to jest, bo jak widzicie, ściągnęłam sobie to naklejkę, ale to jest na wypadanie włosów. Mi strasznie wypadają włosy, dlatego jest to dla mnie szampon idealny. Sprawdza się ode mnie już chyba od roku, dlatego mega polecam. Potem używam takiej też do włosów odżywki na końcówki z Welli. Też się mega sprawdza, też ją uwielbiam. Używam jej chyba od kilku miesięcy, ale już zawsze jak wysuszę włosy czy ten, to mega mam połysk na tych włosach. <clears throat> Oraz używam takiego z Avonu, takiego płynu pod prysznic. Mega jest fajny, mega ma super zapach, mega polecam jeszcze raz. I używam takiego bursztynowego peelingu cukrowego od bezowego. Przepraszam. Jest to ogólnie, i kupiłam go nad morzem w sklepie bursztynowym, dlatego tutaj w Starym Sączu go raczej nie znajdziecie, ale to, co chcecie w Starym Sączu, to mam taki peeling Berry Smooth. Też jest bardzo fajny. Też używam takiego eukaliptusowego. Dostałam go na urodziny ze Słowacji. A jeszcze mam taki olejek nie ze Słowacji, tylko tutaj. On jest bardziej intensywny, miętowy i ja go zawsze używam, jak mam katar, czy na przykład teraz. On super takim, jak jest mega gorąca woda, super działa, że wam się fajnie odetka właśnie nosek.
A więc dobra, ja się lecę myć teraz i jak się umyję, to Wam pokażę, jakich rzeczy i kosmetyków używam po umyciu się. Dlatego do zobaczenia za chwilę. Okidoki, umyłam się już. O, umyłam się już. Pięknie. Ogólnie to myłabym zęby, tak ten i potem robiła pielęgnację, ale ponieważ mam jeść te chipsy, to po prostu nie myję zębów teraz. Ale ja ogólnie, jak wyszłam z wanny, to używam od Rexona antyperspirantu aloesowego i taki Vegan Smoothie Balsamik. Bardzo fajny, super. Bardzo fajny, super. Ja ogólnie, no, <laughs> to nie ma sensu co ja mówię. Ale no cóż, teraz ogólnie chwilę posiedziały moje włosy w tym turbaniku i muszę je rozpuścić, żeby one mi wyschły. Ogólnie zawsze suszyłam włosy suszarką, no nie? Ale od pewnego czasu nie suszę suszarką, bo strasznie mi się niszczą. Strasznie, a to strasznie. Moje włosy są popalone, poniszczone, tragedia. Jest po prostu, no. No i to popsikamy sobie takim jakby, takim, jak się przed suszeniem i tym podobne, wiecie, lokowaniem, czy jakimś tam prostowaniem, wiecie, takie rzeczy. No to jeszcze jest tutaj troszkę. Suszymy tutaj. Strasznie mokre. Będę miała całą koszulkę i potem kanapę mokrą. Tragedia. No ale cóż, no. Co poradzić mogę na to? Pyk, pyk. I moje włosy schną. Dobra. Nom gnom. Teraz ogólnie pójdziemy sobie oglądać jakiś film. I w ogóle tylko chcę sobie przygotować te chipsy na testing. Zadzwonię do mamy na chwilę. No i ogólnie pozamykam okna i rolety, bo już miałam otwarte okno w sypialni tutaj rodziców, a już się robi zimno. Na polu już jest strasznie ciemno, dlatego Zasuniemy rolety. Pięknie. No, a więc ogólnie lecę teraz właśnie to, co mówiłam zrobić. Okidoki, tutaj ogólnie już mam chipsiki i wodę. Pięknie. I w ogóle te chipsy, jakie otwarłam, to tak zapachniało intensywnie, że to jest szok. Ale ogólnie w kamerze one się wydają takie mega, mega żółte. A w real life są takie troszkę pomarańczowe, troszkę nie. Dlatego testujemy. Dobra, bierzemy jakiegoś mniejszego na początek, takiego testujemy. Ej, ogólnie mega dobre. A wydaje mi się, że nie mają tego smaku papryki. Jakby... Nie wiem, czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Jest mało tego smaku papryki. Według mnie smakują trochę tak jak takie zwykłe solone. I pachną też jak takie solone, więc jakby... No ocena takie 5 na 10 naprawdę, bo nazwa jest tylko paprykowe, a tak naprawdę smakują jak zwykle solone. Nie wiem, może mi się tak wydaje. Jeżeli jedliście, no to napiszcie mi gdzieś, jak dla Was smakują, aczkolwiek ja teraz sobie włączam jakiś film i robię chwilę chillu, bo dzisiaj miałam dużo kartkówek w szkole, dlatego chillujemy. No i ogólnie to w tym odcinku byłoby to już na tyle. Jeżeli podobają Wam się takie filmy, rutyny zwykłe, to zostawiajcie łapeczki w górę, dajcie mi jakieś pomysły też na filmy. I ogólnie z góry przepraszam, że nagrywam tak mało, ale po prostu jestem mega zabiegana dwoma szkołami, więc no. Więc no tak jak mówię w tym filmie, to na tyle. Dzięki za oglądanie. Pa!